17 lipca na blogu SCS Software pojawia się informacja, iż ekipa SCS On The Road tym razem wybiera się do Niemiec, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software, a dzisiejsze informacje będą o tym, jak już wspomniałem na początku, że ekipa SCS On The Road wybiera się w ten najbliższy weekend do Niemiec na kolejne wyścigi ETRC, czyli wyścigi europejskich ciężarówek. I to w takim dużym skrócie, jeśli chodzi o informacje, to tyle. Ale jeśli chcecie wiedzieć więcej, no to zapraszam na resztę odcinka. No i tak, co oni tu wpiszą w poście? Może zaczniemy od początku. Nasz zespół On The Road pakuje swoje torby i przygotowuje się do podróży do następnego miejsca, toru wyścigowego Nürburgring, miejsca, w którym w historii wyścigów miało miejsce wiele ważnych wydarzeń. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem nazwę Nürburgring, jeśli nie, to sorry. Ale tak, tym razem ekipa wybiera się, tak jak tu napisano, do Niemiec na ten historyczny tor, gdzie pewnie część z Was, którzy interesują się wyścigami, prawdopodobnie kojarzą ten tor. Jest to dosyć ciekawy i dosyć historyczny tor, ale to nie jest pora o tym, żeby tutaj o nim rozmawiać. Tym razem tam się wybierają, ponieważ, jak piszą dalej, to wydarzenie ETRC odbędzie się w dniach 20-21 lipca i będziemy tam w tych dwóch dniach. Oczywiście będą tam wyścigi europejskich ciężarówek i tu oczywiście piszą, że ich ekipa będzie właśnie w tych dwóch dniach, kiedy będą trwały te wszystkie wyścigi. Znowu znajdziesz nas pod jednym z dachem z Grammer, czyli z tą firmą, z którym współpracowaliśmy we wszystkich wydarzeniach FIA ETRC 2019. Pamiętaj więc o kontenerze o tematyce ETS2 łamane na Grammer. Na końcu akurat pokażę, jak taki kontener wygląda. Możliwe, że podczas tego weekendu będzie wyglądał podobnie lub identycznie. Natomiast co jest dalej? Jeśli chcesz tam być, zdecydowanie powinieneś rozważyć zatrzymanie się. Nasze siedzisko For the Motion będzie tam z naszą ekipą, która z przyjemnością spotka się z naszymi fanami. Możesz zostać nagrodzony za jazdę na naszym symulatorze lub za pokazanie, jak jesteś zaangażowany jako gracz na swoim World of Trucks lub profilu Steam. Dla prawdziwych kierowców ciężarówek może być też coś naprawdę wyjątkowego. Czyli jeśli dobrze to rozumiem, osoby, które będą chętne odwiedzić SCS Software podczas tego weekendu i które pochwalą się na przykład swoim profilem World of Trucks, na którym mają na przykład dosyć wiele ładnych zdjęć, możliwe, że niektóre mają editor pika, lub jeśli ktoś pokaże swój profil Steam, na którym pokaże swoją dużą ilość godzin lub swoje zaangażowanie w ETS-ie czy ATS-ie, możliwe, że dla takich osób będą tutaj jakieś małe upominki, jakieś pewnie fajne, prawdopodobnie będą to jakieś gadżety ze sklepu SCS Software i z tego, co mi się wydaje, tak dodatkowo dopowiem, chyba na miejscu można dokupić takie rzeczy.
Więc jeśli ktoś jest ciekawy, no to tutaj taka informacja. No i jak zawsze będziemy informować o wydarzeniu na żywo za pośrednictwem naszych kanałów społecznościowych na Facebooku, Twitterze i Instagramie, dla tych, którzy nie będą w stanie tego zrobić. Czyli jeśli ktoś jest chętny zobaczyć, jak to wygląda na tych trzech akurat kanałach społecznościowych, jak tutaj przetłumaczyło, SCS będzie relacjonowało całe to wydarzenie wokół swojego kontenera, co tam się będzie działo i w sumie jeśli chodzi o te informacje, to tyle, ale jeszcze przy końcu, jak już mówiłem, przejdę tutaj na Instagram SCS Software i pokażę akurat tutaj zdjęcia z poprzednich wydarzeń i tutaj na przykład jest jedno zdjęcie, tak mniej więcej ten ich kontener wygląda, jak widać na górze pisze tutaj Grammar, tutaj z tego co widzę jest to zdjęcie ze 6 lipca i akurat wtedy wyścigi były na Slovakia Ring, czyli na Słowacji i wtedy jak widać też odbywały się wyścigi ETRC. Więc tak mniej więcej tutaj to wygląda, tutaj jakieś zdjęcie ze środka jest, tak to się prezentuje, tam jest ten ich symulator. Przy okazji jak widać są tutaj fajne, fajne filmiki jakieś, tutaj akurat ciężarówek, które też jeżdżą w takich wyścigach. No i w sumie tutaj wiele rzeczy można zobaczyć, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, no to można zobaczyć wszystko na Twitterze, czy Instagramie, czy też Facebooku. I w sumie jeśli chodzi o te informacje, to tyle. A więc zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.